Śnieżyca uderzy jeszcze raz. Wiadomo, gdzie dotrze pogodowy armagedon. Europa Środkowa doświadcza gwałtownych zmian pogodowych, które przyniosą intensywne opady śniegu, szczególnie w południowych i wschodnich regionach Polski. Prognozy Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej przewidują, że w tych obszarach może spaść nawet do 10 cm świeżego śniegu. Zderzenie ciepłych i zimnych mas powietrza spowoduje także opady deszczu, które mogą prowadzić do trudnych warunków na drogach. W niedzielę we wschodniej części kraju spodziewane są pochmurne niebo i opady śniegu, z temperaturami od -6 do 3 stopni Celsjusza. W nadchodzącym tygodniu aura pozostanie zmienna, z przejaśnieniami i powracającymi opadami deszczu ze śniegiem. Na północy kraju prognozowane są intensywne opady śniegu, a na południu możliwe są opady marznącego deszczu, co może prowadzić do gołoledzi. W środę i czwartek przewidywane są większe przejaśnienia, ale nadal wystąpią opady deszczu i śniegu, szczególnie na południu i południowym wschodzie.